Siemanko, Castorama, szybki filmik w pionie. Patrzcie, jakie ładne sterlizje. Po ile? No i nie widzę ceny. No tak powiem wam, dawno nie byłem, zobaczcie. Kaktusików przybyło, widać ceny. Córek się pokażesz przy nich, pokaż, pokaż. <laughs> Kapturzysta. O. Monsterki dojechały. Jak ceny gdzieś zobaczycie, to zobaczcie sobie sami, bo tak słabo. Storczyk 39,98. Palma.
No to jest ładne.
Howea 99,90. Co masz ładne? Kalatea 69,98. No, taki szybki ogląd, bo wpadliśmy po małe zakupy.
Które nie wyjdą.
Podłoże, których nie ma, których nie znaleźliśmy. Skrzydłokwiat 74,98. Palmy, Howea, wielgaśne. Kupę czasu już tutaj są. Idziemy z drugiej strony. Także taki szybciutki ogląd i uciekamy. Zobaczcie kaktusiki. Kto lubi kaktusiki, to jest czas wpaść do Castoramy i sobie zobaczyć. Storczyki, monsterki, Epirenum, tak?
O, masz choinkę.
Epremnum. Coś naprawdę mam z tym z telefonem. Strasznie zoomuje. Wybaczcie, chyba zacznę kręcić innym. Coś po aktualizacji się porąbało. Grudnik 19,98. Co tu mamy? Też monsterka. Ale ceny nie widzę. Także tak to wygląda na tą chwilę w Castoramie. A jeszcze tu skrzydłokwiat jest.
Może choinkę?
Choineczka 59 jodła.
Jodła.
O, tu mamy skrzydłokwiat. Rajski ptak. Sterlizja. O, jest cena 128 zł, ale jakie ładne, duże. Kurczę. O. A to koledze oddałem Tomkowi. Tomek, oglądasz? Proszę bardzo. Gwiazda betlejemska. Poinsencja 11,99. Co już przekwitają, nie? Hiacynty w osłonie. No jeszcze tu oblecimy grudnik. Grudniczki, grudniczki. Rośliny, kompozycja świąteczna. Może na dniach skoczę do Leroy, ale to jest takie nie do końca pewne. O, i tutaj palmy areki już dosyć długo stoją. A tu jest wyprzedaż. Wyprzedaż.
Powoli będę majtał, bo widzę, że jak majtam mocno, to tak słabo to widać. Dobra, uciekamy. A nie, jeszcze tutaj. Co tu, Klaudia, jest? Gultheria? <laughs> Taka nazwa. Ceny widzicie, Kalanchą Misa. Tyle. Dobra, uciekamy. Na razie.